No dobra, no to ten wspomniany też Web Summit. Zróbmy sobie pewne takie połączenie kropek.
Tak.
Mhm. Web Summit powiedziałeś trzykrotnie.
Tak.
VivaTech po raz pierwszy. Jaka pierwsza różnica taka twoim zdaniem jest pomiędzy tymi dwoma wydarzeniami?
To tak top of mind, jedna myśl, to są jednak różne imprezy. Tak jak powiedziałeś, tu są przede wszystkim startupy digital i tu są startupy digital, ale jeżeli bym miał tak szybko rozróżnić, to mm, Web Summit to jest yy, przede wszystkim startupy, stosunkowo mało korporacji i e, dużo właśnie regionalnych, lokalnych, narodowych stoisk państw, miast, różnych organizacji. A jednak geneza VivaTech, które ma tą technology w nazwie, niby też jest strasznie dużo startupów, to tam jednak czuje się też ten powiew reklamy, marketingu i biznesu. Pierwsza rzecz, która mnie uderzyła, praktycznie wszystkie flagowe firmy francuskie miały swoje stoiska. Duże, imponujące, doinwestowane, trzeba powiedzieć wprost, z całym ekosystemem partnerów, pokazujące to, co mają najlepiej.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.